Kubacki obserwuje wyczyny Andrzeja Stękały. 140 metrów, pięknie, ależ wysoko i znakomicie! Andrzej Stękała w kapitalnej próbie w pierwszej serii. Rewelacyjny skok naszego reprezentanta. 143,5 metra. Szanowni Państwo, czapki z głów, naprawdę odjęte 4,4 punktu za wiatr, również 7,6 za wydłużony rozbieg, ale także stylowo bardzo ładnie wykonał ten skok Andrzej Stękała. 19 u dwóch sędziów, u trzech 18,5. Fenomenalnie, brawo Andrzej, bo to przepiękna próba i z dość dużą przewagą, wydaje mi się, będzie prowadził reprezentant Polski. Natychmiastowa reakcja jury. Będzie rozbieg skrócony do piątej platformy startowej, a więc wrócimy do tego, z czego rozpoczynali zawodnicy. Widać to było, kiedy wyszedł bardzo wysoko nad zeskokiem, kiedy był niesiony tą poduszką powietrzną.
Zawodników zdołało oddać swoje skoki z tego wydłużonego rozbiegu. Zaczęło się to od Hamana, potem Forfang. Andrzej wykorzystał to najlepiej, a teraz Piotrek Żyła. Piotrze, życzymy Ci wszystkiego najlepszego. Piąty zawodnik turnieju czterech skoczni, który do pewnego momentu był numerem 1 w naszej ekipie. Jeszcze w grudniu to on zajmował najwyższe miejsca. Był najwyżej z naszych, choćby na Mistrzostwach Świata w lotach narciarskich. Piotr Żyła. Wieje pod narty, a więc gdyby złapał to noszenie, Piotrek trochę walczył z podmuchami, ale powalczył dzielnie, mimo tych wszystkich wahnięć to był daleki skok, bo ta zielona linia była gdzieś na granicy rozmiaru skoczni, on go nawet przekroczył, 143 metry, co dzisiaj robią Polacy? Andrzej Stękała 143,5 z siódmej platformy, Piotrek Żyła 143 z piątej platformy. Będzie miał wprawdzie odjętych 9,7 punktu, mimo tych wahnięć odległość zrobiła wrażenie na sędziach, 18 i 18,5 punktu u większości sędziów jest to 18,5, a zatem jak będzie w tej chwili wyglądała sytuacja? Czy Piotrek, czy Andrzej Stękała? Kto teraz będzie na czele? <laughs> Miłe dla nas zastanowienie. Kto tu ostatecznie zdobędzie więcej punktów? Tak czy inaczej, tak, mamy lidera, mieliśmy lidera i mamy lidera, tylko że się zmienił. Piotrek Żyła o 0,9.
W trzech pierwszych miejscach, bowiem na rozbiegu w tej chwili Dawid Kubacki. On tutaj dwukrotnie w ostatnich dwóch konkursach wygrywał i teraz pięknie niesiony Dawid, cudownie, Dawid wspaniale, Dawid daleko i kto wie, czy Dawid nie będzie liderem w tym momencie. 143 metry Dawida Kubackiego, a więc identyczna odległość, jaką uzyskał przed momentem Piotr Żyła, odjętych 7,5 punktu, a więc nieco mniej od Piotrka, ale noty jakże wspaniałe. Szanowni Państwo, od wszystkich sędziów, prawie od wszystkich, po 19, bowiem jeden dał nawet 19,5, ale jeżeli popatrzymy na ten skok Dawida, to to jest maestria, to jest to mistrzostwo, które on potrafi w locie i podczas lądowania zaprezentować. Przepięknie i będzie bardzo wysoka nota Dawida Kubackiego, a to oznacza, o czym wspominałem, Przemek, a więc trzech Polaków na trzech pierwszych miejscach, a więc robią się nam tutaj takie małe mistrzostwa Polski w titisee-neustadt. Dawid Kubacki na pierwszym miejscu o 3,7 punktu przed Piotrem Żyłą, o 4,6 przed Andrzejem Stękałą.
Wykupiliśmy abonament na 143-metrowe skoki. Kamil Stoch już gdzieś przygotowuje się. Zwycięzca 69. turnieju czterech skoczni. Zdobywca trzech złotych orłów, trzykrotny mistrz olimpijski. To on jest z naszych najwyżej, trzeci w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. To on ściga w tej klasyfikacji Markusa Eisenbichlera. A teraz musiałby pofrunąć również daleko, poza rozmiar skoczni. Wieje lekko z przodu. Kamil Stoch! I jest również daleko, nie ma tych 143 metrów, ani 142, ani rozmiaru skoczni, ale jest powyżej 135, jest 139 metrów. No i patrzmy na noty, bo te w przypadku Kamila bardzo wysokie, 19, 19,5 punktu. Pamiętamy tę notę kończącą turniej czterech skoczni z konkursu w Bischofshofen. Było to 59 punktów, najwyższa nota tego sezonu. Nikt tak wysokiej nie otrzymał. Który jest w tej chwili Kamil? Drugi.
Tutaj przetoczy się przez Hochfirstschanze. Zaczyna Andrzej Stękała, jego najlepszy start w karierze. Szóste miejsce w Trondheim w 2016 roku. Siódmy był w Oberstdorfie, w Engelbergu w tym sezonie. Teraz ładnie wysoko nad zeskokiem Andrzej Stękała przed tą zieloną linią wylądował reprezentant Polski. Patrzę na warunki, w jakich skakał. Będzie miał odjęte 3,8 punktu, 134 metry. Do tego, by wyprzedzić Markusa Eisenbichlera, potrzebował około 137 metrów. 14. skoczek klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Noty ciut niższe, ale też wysokie. 18,5 od sędziów otrzymuje reprezentant Polski. W tym sezonie pięciokrotnie w czołowej dziesiątce zawodów Pucharu Świata. Bardzo dobry, bardzo mocny punkt naszej reprezentacji. Andrzej Stękała i będziemy czekać w tej chwili na to ostateczne rozstrzygnięcie. Łukasz Gębala, fizjoterapeuta naszej kadry.
Duet trenerski zadowolony, tam cały czas dyskusja, analizy i patrzy Andrzej jednak na drugim miejscu, o ile przegrał o 3,5 punktu z Markusem Eisenbichlerem.
A więc co najmniej wyrówna swoje najlepsze miejsce w Pucharze Świata, bo to było szóste w Trondheim 5 lat temu, a teraz już Piotrek Żyła, jak on walczył o odległość w tej pierwszej kolejce. On tam dostał podmuch, a mimo to pofrunął 143 metry. Teraz potrzebuje 139,5. Piotrek Żyła w powietrzu. Ależ znów walka o odległość była bezkompromisowa. <laughs> Na granicy brawury. Fruwał Piotrek Żyła. Czy wystarczyło? 139,5 tyle, ile wskazywał komputer. 18, 18,5 punktu, więc być może wyprzedzi Biślego, czyli Markusa Eisenbichlera, jak go popularnie nazywają polscy kibice, toczę naturalnie z sympatii. No i patrzymy na Piotra Żyłę raz jeszcze, jak on to wszystko znosił. Tę wieczną loterię odejmiemy mu 8,5 punktu za warunki wieczne. Czy to wystarczy, aby objąć prowadzenie? Jeśli tak, to będziemy mieli co najmniej drugie miejsce dla Polaka. Jeszcze moment, jeszcze chwila. Nota Eisenbichlera to 268,7 punktu. Piotrek Żyła jest liderem! 270,8 punktu, a więc po raz trzem 3 złote orły, 3 złote medale olimpijskie. Kamil Stoch drugi po pierwszej serii. W tej pierwszej było 139. Teraz komputer pokazuje, że potrzebuje 140,5 metra. Ale to są wszystko zmienne warunki. Wieje pod narty. Kamilu, w swoim stylu arcymistrza. Prosimy bardzo, 142 by musiał skoczyć Kamil. Zawisł nad zeskokiem. Leci wspaniale, leci pięknie i jest pierwszy. Nie ma szans, aby było inaczej. Ląduje za zieloną linią, a więc mamy lidera już na pewno. Czy zwycięzcę 144. Wyrównana ta najdłuższa odległość, którą Forfang miał na początku tej serii. Arcymistrz tak skacze. Ile dwudziestek? Jedna. Pozostałe oceny to 19,5. A zatem na jaką to ocenę się złoży? 59 punktów od sędziów, nie, 58,5, a więc o pół punktu mniej niż miał w Bischofshofen, ale to był cudowny skok Kamila, 144 metry, odjęte 9,7 punktu za wiatr, bo warunki miał dobre, trafił dobrze Kamil na tej wiecznej loterii i czekamy tylko na potwierdzenie tego, co chyba jest oczywiste. Piotrek też patrzy, jest w tej chwili wiceliderem, ale za chwilę będzie na trzecim miejscu, bo liderem musi być Kamil Stoch o 281,6 punktu.
Szanowni Państwo, to więc jest już pewne, dwóch Polaków na dwóch miejscach na podium. Tylko teraz pytanie, w jakiej kolejności? Prowadzi Kamil Stoch, Halvor Egner Granerud drugi, Piotr Żyła jest na miejscu trzecim, a pozostał już tylko Dawid Kubacki. Dawid Kubacki, 140 metrów wymagane od Dawida Kubackiego, on skoczył 143 w pierwszej serii. Dawid i teraz Jak najdalej, pięknie, ale nisko nad zeskokiem i niestety Dawid Kubacki pali ten drugi skok, co nie zmienia faktu, zwycięstwo Kamila Stocha, Halvor Egner Granerud drugi, a Piotr Żyła na miejscu trzecim, a więc po raz 20 w historii dwóch polskich skoczków na podium zawodów Pucharu Świata.
I tak magicznie.
Cóż, z tyłu skoczni delikatnie zawiewało Dawidowi Kubackiemu. Będzie miał z tego tytułu dodany jeden punkt, ale 128 metrów zbyt krótko, by liczyć się w dzisiejszym konkursie w klasyfikacji końcowej. Kamil Stoch wygrywa tę rywalizację, wygrywa dzisiejszy konkurs. Granerud jest drugi, Piotr Żyła trzeci, Andrzej Stękała także w czołowej dziesiątce zawodów Pucharu Świata. Proszę zobaczyć, to jest jeden zespół. To jest jeden team, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Oni się nawzajem wspierają, oni sobie <laughs> nawzajem dogryzają, ale to jest jeden zespół. Siódme miejsce w tej